Witam serdecznie. Chciałem Wam zaprezentować torbę spinningową. Nieduża to torba, znanej firmy. Dużo szukałem toreb takich pod przynęty, niedużej. Patrzyłem na pasy, na kamizelki, no ale wybór padł na, na tą firmę, jak i tą torbę. I stwierdzam, że jest, jestem zadowolony, bardzo zadowolony jakością wykonania torby. Mm, może tak przybliżę torebki. I yy, chcę Wam zaprezentować mniej więcej od jak to wygląda. Więc jedziemy. To jest torba z firmy. Tak jest. Wykonanie. Szwy fajnie poszywane. Gdzieś tam jakaś nitka gdzieś wystaje, a to poobcinać, ale ogólnie jest wszystko zrobione elegancko. Pas. Pas mógłby być yy, troszeczkę dłuższy, dom, ale jest ok. Tu mamy na zapięcie wędki wraz z kołowrotkiem. Także jest to, to, to na takim solidnym przyszyciu. Tu jest guma, tak, znaczy no, guma to nie jest, jest pasek taki, ale jest y, dobrej jakości. Suwak gruby. Tu mamy kolejny element do przymocowania. Nieduża jest torba, wielkości jest moja ręka. <laughs> Takiej. Już tutaj otwieramy. Mimo że są małe, małe są ten, ale zawsze można jakieś pudełko wsadzić. Rozszerzone tu. Tu jest, tutaj mam dokumenty, nożyk, długopis. Też jest, jeżeli odsuniemy, to jest takiej szerokości. Także można nałożyć dużo. Tu jest takie samo, co z tamtej strony. Tu widzimy pas wszyty. Środek jest wyścielany, nie jest tak jak na przykład w tańszych markach. Czy brak. No i to jest fajne. Nożyczki czy, czy cokolwiek mamy pod ręką. Zapinamy na klaps. Świetna sprawa. Oczywiście na ramię, żeby miękkie było, wyścielane gąbką. Tutaj zawsze możemy coś włożyć, czy jakiś, nie wiem, pack lunch z kanapką, z wodą, ściągacz jest, także wszystko jest na miejscu. No i serce.
Co dostajemy? Tu mamy, też można na dokumenty, stąd przynieść tu dokumenty, a tutaj jakieś inne. Tego fol-, foliowa, też fajnie wykonane. Naprawdę świetnie. Trzy. Trzy. Takie skarpety. Koszulki na gotowe przepony, zestawy na f-, zestawy z fluorokarbonem, żeby to się nie, nie, ten, nie mieszało. I trzy pudełka. Oczywiście w środku jest tak wyścielane, jest fajny materiał już te pudełka. Trzy. Trzy pudełka z możliwością yy, kombinacji przestrzennej w środku, że tak powiem. Czyli możemy wyciągnąć, możemy sobie schować. Bardziej na yy, mniejsze gumy, choć nie przeszkadza to, jeżeli jest tak i, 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 i mamy w taki sposób to zrobione. Jestem naprawdę, naprawdę zadowolony z yy, kupna tej owej torby, torebki. Naprawdę świetnie wykonane. Pudełka tak samo są bardzo dobrej jakości. Zap-, zapinania, fajne wszystko. Także tak samo. Każde jedno jest takie samo pudełko, więc możemy przegrodki sobie stosować. O, tutaj mamy. Także trzy pudełka. Tu mam przepony. Świetne. Naprawdę jestem zadowolony z torby, którą ja mało spinninguję. Mam dwie wędki spinningowe. Nie jestem jakimś tam e, zagorzałym spinningistą. No, powoli wdrażam się w e, temat spinningu. Na dzień dzisiejszy taka owa torba y, jest dla mnie wystarczająca. Jest bardzo dobra, bardzo dobre rozwiązanie. Także, no i fajnie, że tu wędkę można sobie przyczepić, także możemy iść wziąć wędkę szczupakową, czy w, obok jakąś fajną, małą, niedużą do okonióweczkę delikatniejszego spinningu, także jesteśmy zaopatrzeni w to. Tu spinningujemy na dużego szczupara, czy tam tego, nic nie bierze, zmieniamy, mamy pod ręką, bo jest razem z tym. Także jestem zadowolony, fajny zakup. Koszt takiego, takiej torby sto trzydzieści dziewięć złotych na Allegro. Polecam.